Siemano kolano! Z tej strony XDawidekMax. W dzisiejszym odcinku stworzymy naprawdę, naprawdę straszny świat. Będą tej Cave Dweller, to Moses Mobs, zgadza się. Structure Generator, dźwięki, Minecraft Movie, Mob, Mutants, Dispenser i to chyba tyle. Mobs? Nie, tego nie trzeba. O, dobra, działa. E, więc tak, widzowie. W ogóle ten głośnik przestawię. O, teraz lepiej? No to super. Więc w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, jestem kreatywnym. Tak, tutaj wywalam wszystko. Oprócz tego pomocnika Craftiego. On mi nic nie zrobił, nie będę. Dobra, niech sobie on tutaj będzie, z czego my zrobimy coś. Explosion Arrow? Weź teraz, co to jest w ogóle Explosion Arrow? Ja chcę łuk jakiś, co to daje? What? E? Explosion Crossbow. O! Explosion Crossbow to to! Oh my god! No okej. Okay. Detonacja domku, detonacja domku, detonacja, detonacja, detonacja. Więc my, widzowie, ciut przyspieszymy to sobie, żeby nie trwało to godzinę. Więc zaraz się widzimy. Wie, w czasie nie działo się tu nic dobrego. Czy wy widzicie te rzeczy? Jest chore. Mam nadzieję, że uda mi się odbudować tą wioskę.
Yikes, that...
Zniszczę to wszystko. W ogóle zrobię dzień.
I'll save you. Oh!
Hop, dobra. Jest dzień. Teraz tak. Dalej zbieram te głowy. Co tu się dzieje? Co? Co ten misiek tu robi?
Dobra, widzowie, zdradzę wam sekret. Więc tak, ja stawiałem te główki. Ała. Ale tego misia już nie. Wywala te głowy. Co jest? Może to coś czymś pomoże. Okej, tego już nie robiłem. Teddy. Wyłączam drzwi, widzowie. Nie, ciut przygłuszony tylko. Dramat. Ja wyłączyłem tornado. Nie mam pojęcia po co, bo jest nienormalne to było. To to leczenie.
Give the old one, one, two, three.
Nie! Puść mnie w tym momencie.
Let's go, let's go, let's go!
Czaj. O!
Ow-wee! Oh, whoops, we kind of took on a bit more than we could handle, huh?
Tam było nawet tornado. Ona lezie za mną. Czy ja jestem niepoważny? Dobra, daj mi szybko to leczenia, żeby się leczył. Ała. Wejdę do, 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 do. Jest to dom, który jest w ogóle niezniszczony? Tak. Nie, nie. Nie.
Just gotta hit that. Whoa!
Nie. Ała. Ała. Pod ziemię, pod ziemię, pod ziemię, pod ziemię. Nie, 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 nie. Zostaw. Ale co tu jest grane?
Uh, snap.
A kurde, co tu się dzieje?
Nie to, to nie to, to nie to, to nie to, to nie to. A, ucieczka. O nie. O, dobra. Musieli przetrwać różne. Co tu się właśnie? A. Ła. Meteoryty. Dobra, i coś dodajemy. Tiger jedynka. Trzydzieści osiem. Okej, super. <coughs> To jest połowie trzęsienie ziemi tak
You need help?
Au. Eee, i tam je. A, au, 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 ała, hała, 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 hała. Ciłacha. No, cyk. Okej, dobra, wiecie, już tutaj załatwię. Dobra, chodź tornado, tutaj, tutaj to Zbyszek. Tu ziemia do Zbyszka. A, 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 a. Tu ziemia do Zbyszka. A, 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 a. Tu ziemia do Zbyszka.
One two dramatic pause. Three, and go crafty, go crafty, go crafty.
A, no, ziemia do Zbyszka. To już się. Okej.
Dude, watch out!
Zachowany. Tak. Ja to przeczekam, widzowie. Nie ma co się męczyć. Dobra, więc ja już i tak widzowie kończę. Więc w dzisiejszym odcinku to tyle. Pa! Pa!